Podeszła do mnie moja młodsza córka przedwczoraj, trzyma to w ręku i tak: mamo, kojarzysz, jak ty zawsze mówisz, że ja mam bałagan w pokoju? A co? No wiesz, tak sobie pomyślałam, że ty widzisz bałagan, ja widzę obfitość rzeczy.
Na razie jest to traktowane jako taki dowcip sytuacyjny, okolicznościowy, ale za kilka lat pewnie ktoś do tego wróci i zorientuje się, że to już wtedy, już wtedy były pierwsze znaki ostrzegawcze, a może nawet ostatnie znaki ostrzegawcze w kwestii tej odklejki. Natomiast jeśli się zdarzy, że wasza córka, syn, brat, siostra, mama albo tata e, przestaną kumać do końca, o co wam chodzi, to nie przejmujcie się tym.
No dobra, tutaj będzie odklejka z tym, nie? Bo to akurat chyba bliźniak to gadał.
Po prostu ich odetnijcie. Wyjebać ich. Wyjebać ich z waszego życia. To jest jedna z tych porad, która kosztuje tysiaka, a ja wam ją teraz dam za darmo.
Wszystkich przeciętniaków wypieprzamy z waszego życia. Także nawet jak są to wasi starzy, to
Znaczy to jest bliźniak, czy to nie jest bliźniak?
wypierdalać. Nie mamy kontaktu przez rok, dwa, trzy. Wyjebane. Jak się nie ogarną, nie gadacie z nimi.
Po chuj wy w ogóle z nimi gadacie? Po chuj wy jeździcie na tę Wigilię?
Po co wy jeździcie na te obiady? Po co wy jeździcie na te wigilie, jak wiecie, że będzie rozpierdol? Jedźcie tak jak ten, kurwa, Patryk, do Bora
Karol Śmieszek, dzięki na kolej, za kolejną subskrypcję.
Bora. Wypierdalać jak najdalej od domu.
Trzeba wypierdalać od nich jak najdalej, na Bora Bora. Mm, jeśli czujesz, że twoi rodzice są przeciętni, przetnij to. Przetnij to. Ktoś cię pyta, nie wiem, jedziesz na Wigilię w tym roku do domu, na święta? Nie, moja mama pracuje w szkole jako, jest nau- nauczycielem historii, wiesz. Jest przeciętna.
Jak się nie ogarną, nie gadacie z nimi.
Wypierdalasz od niej. Wypierdalasz.
Dobra, ale bliźniak jest odklejony, to wiadomo nie, nie od zaraz. Natomiast tutaj uważam, że Stano, okej, to na przykład warto y, skrytykować tego, ale na przykład te takie historyjki, o, albo na przykład to.
Medycyna dokładnie doprowadza mnie tam, gdzie ma doprowadzać i... I... <laughs> Like, really? Is this even my life?
Is it even my life? Wow! Is it my life, kochani? Medycyna ją tam zaprowadziła. Medycyna zaprowadziła ją na jakąś wyspę z basenem. Nie studia medyczne. Nie, nie, ja przecież nie studiowałam medycyny. E, nie praca w szpitalu, bo tam mało płacą, ale medycyna, tak? Szeroko pojęta medycyna. Nie bójcie się jej. Otwórzcie się. Otwórzcie się na
I tutaj wiecie, no to typiara się cieszy, kurwa, no docenia, że jest nad jakimś basenem. I czy to takie złe?
Nie wiem, no. Ja na przykład uważam, że nie doceniam wielu rzeczy i bym wolał mieć takie flow tej babeczki, żeby się cieszyć, że piję sobie yerbę, siedemnaście tysięcy osób mnie ogląda, kurwa, jak jestem szczęśliwy, ludzie, że wy ze mną siedzicie dziś. A nie jestem taki, nie? Wkurwia mnie czat. <laughs> I bym wolał być tą panią, szczerze powiedziawszy.
Magię.
I na pewno zrobię live'a, żeby popowiadać wam o tym.
Kasia zrobi live'a. I pokażę wam basen. Basen! Basen! Is it even my life?
Jeśli kiedykolwiek pomyślisz, że ktoś cię odrzucił, nie wierz w to. Nigdy nie zostałaś odrzucona, nigdy nie możesz być odrzucona. Każde nie oznacza tak dla czegoś innego. Każde odrzucenie jest zaproszeniem.
O kurwa. Co to było? Czy to jest jakaś... To jest jakaś impreza dla gwałcicieli? Tam przychodzą gwałciciele, słuchać, że to w sumie... Słuchać swojej... Taktyk jakiś porad? Nie ma nie? Każde nie to tak? Każde odrzucenie jest zaproszeniem? Chodź mała ze mną do łóżka. Nie. O.
Zobaczcie, jakie są na interpretacje. Ja, ja, większość tego odcinka Stanowskiego jest ok, ale to jest taka interpretacja. Każde nie jest zaproszenie, jest tak dla czegoś innego, zaproszeniem do czegoś innego, nie? Czyli autorka ma tutaj na myśli, że na przykład jak ten facet cię odrzuci, to być może te, właśnie się otwiera yy, furtka do innego, z którym będziesz szczęśliwa. O to jej chodzi, nie? A on tutaj to upraszcza, że jak kobieta... Właśnie Stano czasem robi takie uproszczenia, nie? Dlatego ja jak byłem właśnie w nim programie, to mówiłem parę razy, że ma ignoranckie podejście do kilku rzeczy. Ja jakby rozumiem tych ludzi, e, natomiast takie kwestie wiary, wierzenia, jeżeli komuś to pomaga, to niech sobie to robi. Ja takie mam, nie? Że jeżeli na przykład kobieta rozpacza po rozstaniu i o Boże, moje życie to koniec, skończyło się, no to ona potrzebuje usłyszeć, że no ten cię odrzucił, ale to jest zaproszenie do nowego etapu twojego życia i ona wtedy ma nadzieję. Jakby ja to czaję.
O, zaprasz- zaproszenie. Uu, ale będzie się działo, ale będziemy się bawić dzisiaj. Mówiłem ci, że nie. Ojej. Ale, ale będzie fajnie. To szkodliwe chyba. Takie treści, wygłaszanie. Nie to nie, a tak to tak.
Dwadzieścia złotych.
Jestem ciekaw, czy jakbym do niej podszedł, znaczy nie podszedłbym, ale gdybym do niej podszedł na ulicy, złapał ją za włosy, wiesz, do dołu, a ona by powiedziała nie, to ja bym powiedział, czuj się zaproszona, a ja się poczułem zaproszony.
Każde nie oznacza tak.
Każde nie oznacza tak dla czegoś innego.
Kurwa. To jest naprawdę dziwne, co tam się dzieje.
Wszystko, co wam się w życiu przydarza, zależy od waszej duszy. Żeby wejść w koniunkcję z tą swoją najwyższą inteligencją, która zawiaduje ściągnięciem magii na ziemię, tego kosmicznego pierwiastka, który jest w sumie na ziemi, tylko inaczej wygląda, to trzeba wejść i zrozumieć, jak działa ciało świetliste, czyli dusza.
A jak masz sześć lat i na przykład dron zrzucił bombę na całą twoją rodzinę, to cała rodzina miała duszę, nie teges. W ogóle to się zdarza. E, no jak na przykład zagryzł cię pies, to on po prostu wyczuł, że masz kiepską duszę, nie? I problemy z koniunkcją. Wszystko się zaczyna w duszy. Wszystko zależy, co się dzieje w waszym życiu, zależy od duszy. Nie ma przypadków, nie ma tragedii, nie ma wypadków, nie ma niesprawiedliwości. Wszystko jest tutaj. Albo tutaj, w sumie nie wiem gdzie. No ale gdzieś w środku. Proste? Proste. W ogóle czym jest dusza? Czym są nasze myśli? Czy sterujemy naszymi myślami, czy nasze myśli sterują nami? Czy możemy kontrolować nasze myśli? To jest jedno z pytań, na które trzeba sobie po, na poważnie odpowiedzieć.
Jeśli chcemy zamanifestować ogromne pieniądze na swoim koncie, musimy wiedzieć o tym, że tak jak wszyscy powtarzają w rozwoju duchowym znaną nam, znane nam frazes tak naprawdę, że nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. Nie wiem, czy pamiętacie początek Biblii. Na początku było Słowo, a Słowo było Bogiem. To według
Ciekawym, ciekawą ma manierę mówienia, taką... <clears throat> Nie, nie wiem, czy zauważyliście, tak dzi- dziwnie oddechowo.
mnie jest najprostsze wytłumaczenie, czym jest energia kreująca w naszej rzeczywistości.
Pięć złotych.
Chyba było coś na stresik. <laughs> Takie mam wrażenie, że na stresik przed publicznością coś było.
Skoro my jesteśmy energią kreującą i wytłumaczone jest nam to, że
Ona też mówi jakby przez zaciśniętą szczękę.
jest to Słowo i było tylko to Słowo, nie było nic poza Słowem, to znaczy, że nie, nie ma nic poza naszą myślą. Afirmacje nie są tak naprawdę techniką. Ja po prostu tak mówię, że jest to technika, ale to nie jest technika.
Powiem szczerze, mam lekki problem z tym fragmentem, to znaczy nic nie zrozumiałem.
No okej, no to... <laughs> To jest dziwne.
W najgorszym razie,
O, Dawid Piątkowski, to jest. Najpierw coś o bliźniakach, teraz coach.
a co jak się wydarzy tamto? A co jak będzie to? I tak na końcu pamiętam, że sobie powiedziałem, że w najgorszym razie pojadę do Anglii. I takie uczucie ścisku. I w pewnym momencie mówię, hola, przecież ja sobie powiedziałem, że ja chcę być szczęśliwy. Dlaczego ja się nie czuję tak, jak ja chcę? Co to jest, co mi gada? Skąd w ogóle takie chore myśli? Eureka! Myśli w mojej głowie się same myślą. Nikt mi o tym nigdy nie powiedział. Że umysł został tak skonstruowany, że sam siebie myśli.
Eureka!
Dobra, Piątkowski to jest Piątkowski. <laughs> O, ja, ta Indianka jest ciekawa.
Idealnie. Dwóch mężczyzn, dwie kobiety, balans energetyczny, cztery kierunki, cztery żywioły. Zgadza się. I dołączył do nas nasz przyjaciel. I tak siedzimy wszyscy i w pewnym momencie my zaczynamy się ruszać. A on mówi, hej, mogę iść z wami? No co ja mówię, trz, moment. I zrobiłam check-in i mówię, nie. I wiecie, co było przepiękne w tej historii? Że on powiedział, szanuję cię za twoje nie. Szanuję cię, że powiedziałaś nie. I jest to dla mnie dużo ważniejsze, niż jak w tym momencie przekroczyłabyś swoją granicę, więc to jest piękne, więc zachęcamy was trochę do tego, żebyście w następnym, nie wiem, tygodniu poeksperymentowali, jak się czujecie, mówiąc
I tutaj jest nieoznaczona reklama, nie? No bo ona właśnie mówi, że siedzi sobie ze znajomymi i on yy, nagle gdzieś wstaje i kolega mówi, mogę iść z wami, a ona zrobiła check-in i mówi nie. I tutaj Stanowski też tego nie wyłapał, że to jest lokowanie yy, lot, lotów. Po prostu, yy, yy, jak to się kurwa, linii lotniczych. Że w, w, można zrobić check-in w telefonie, szybko, w trakcie rozmowy z przyjaciółmi, że ona siedzi, kolega coś pyta, ty szybko robisz check-in, bo masz na jutro tam lot i mu odpowiadasz, nie, nie możesz iść z nami. I on tego nie wyłapał. I wy też tego nie wyłapaliście.
komuś nie. I czy potraficie zostać w dyskomforcie cały czas powiedzenia nie.
Przychodzi, kochanie, do mnie przepiękna historia, którą ostatnio mogliśmy doświadczyć na Bali, bo my byliśmy, słuchajcie, w takiej restauracji, siedzieliśmy sobie, była grupa przyjaciół, ja, Kasia, Holly, Jason
Holy moly. Ja kojarzę.
i Erik.
I mieliśmy zaplanowane spotkanie na cztery osoby, więc ja mówię idealnie. Dwóch mężczyzn, dwie kobiety, balans energetyczny, cztery kierunki, cztery
Dobra, tutaj jeszcze... A, tu jest najciekawsza postać.
Gimnastykiem, który przezwyciężył poważne choroby, alergię, śpiączkę, rozpad rodziny i depresję.
Jak to się nazywa? Live Congress Balance? Live Congress... Live Balance Congress. siódmego dziewiątego lipca. O kurwa, muszę iść. Cena wzrośnie. O kurwa, to już widać nie skam. Cena wzrośnie za dwadzieścia trzy godziny. Kurwa, ale widzowie trafiliśmy. Akurat cena wzrośnie za dwadzieścia trzy godziny od momentu, kiedy oglądamy. A w ogóle oglądamy kilka miesięcy wcześniej. Pewnie jutro będzie od nowa ten licznik szedł, nie? <laughs> Ile kosztuje bilecik? A właśnie, eter, woda, ziemia, powietrze, ogień. O kurwa, ogień cztery koła kosztuje.
Eter to tłumaczenie wystąpień, prelekcje trzy dni. Woda, miejsce w sektorze woda, prelekcje trzy dni, targi trzy dni i koncerty. Ziemia, miejsce w sektorze ziemia, prelekcje, targi, koncerty, workbook. Jedno drzewo zasadzone w twoim imieniu. Benz. Powietrze, miejsce w, w sektorze powietrze, prelekcje, targi, koncerty, workbook, drzewo, jedno, wybrane prezentacje, szybka rejestracja, vouchery od partnerów. Hmm. Powietrze się w ogóle nie opłaca w porównaniu do ziemi. Ogień. Eee, workbook, jedno drzewo też, wybrane prezentacje, szybka rejestracja, vouchery, książka z autografem, dostęp do strefy ogień, dostęp do strefy wellness, sesja zdjęciowa z prelegentami, lunch z prelegentami. Opinie uczestników. Jak dla mnie najfajniejszy kongres. Niesamowite wydarzenie. Będę Was motywować, by były kolejne. Dziękuję za zorganizowanie. Pięknie napisane. Było świetnie. Tylko że tak, ja na takie rzeczy jestem otwarty bardzo, bo wam powiem taką rzecz, że na przykład ktoś haha, w co oni wierzą, ha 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 ha. A idźcie do kościoła. A w co tam wierzą? I jakie są na to dowody? A jakie dowody oni mają na te ich rzeczy, w co oni wierzą? Każdy wierzy w to, co chce. I każdy ma prawo wierzyć w to, co chce. Jeżeli komuś wiara, nieważne co, daje ukojenie i nikomu nie szkodzi, właśnie to jest ważne, i nikomu nie szkodzi, to niech sobie każdy wierzy w co chce, jeżeli to nie szkodzi innym osobom. Takie moje zdanie.